Boże, Ty w osobie błogosławionej Anieli Salawy dałeś nam przykład prawdziwej wiary i miłości, umiłowania Chrystusa ukrzyżowanego i obecnego w Eucharystii oraz troski i szacunku dla bliźnich. Dopomóż nam, abyśmy zrozumieli jej przykład życia, rozpowszechniali go i sami nim żyli. Daj nam łaskę, której oczekujemy, i radość nazywania błogosławionej Anieli Salawy świętą, która idąc za przykładem Jezusa, ofiarnie służy innym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Służebnico Pańska, módl się za nami. Święty Franciszku, wzorze franciszkańskiej drogi, módl się za nami. Błogosławiona Anielo Salawo, módl się za nami. Siostro świętych Pańskich, módl się za nami. Zjednoczona z Bogiem, módl się za nami. Uczestniczko Chrystusowej ofiary, módl się za nami. Naśladująca Zbawiciela w przebłaganiu za ludzkie zniewagi, módl się za nami. Ofiaro wynagradzająca za grzechy, módl się za nami. Przyjmująca dobrowolnie cierpienia za bliźnich, módl się za nami. Świadomie uczestnicząca w krzyżu Chrystusowym, módl się za nami. Dobrowolnie obierająca stan służącej, módl się za nami. Służąca Bogu przez uczciwą pracę, módl się za nami. Cierpliwie znosząca utrudzenia służby, módl się za nami. Przeniknięta duchem wiary i pobożności, módl się za nami. Stanowcza i cicha wobec przeciwności, módl się za nami. Wyrozumiała dla drugich, módl się za nami. Odpowiedzialna za współpracownice i przyjaciółki, módl się za nami. Rozumiejąca swoją rolę w Kościele, módl się za nami. Nosząca w sercu troskę o szerzenie wiary, módl się za nami. Wspierająca misję modlitwą i ofiarą, módl się za nami. Pałająca miłością do Ojczyzny, módl się za nami. Modląca się o wolną i katolicką Polskę, módl się za nami. Opiekująca się rannymi żołnierzami w szpitalach, módl się za nami. Zachęcająca do przyjmowania sakramentów świętych, módl się za nami. Pouczająca błądzących o prawdach wiary, módl się za nami. Patronko Franciszkańskiego Zakonu Świeckich, módl się za nami. Pomagająca studiującej młodzieży, módl się za nami. Wstawiająca się za chorymi, módl się za nami. Orędowniczko nasza przed Bogiem, módl się za nami. Patronko sieprawia, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu, w Twoim królestwie służyć znaczy królować. Módlmy się. Miłosierny Boże, z Twojego natchnienia błogosławiona Aniela Salawa, uczestnicząc w prorockiej, kapłańskiej i królewskiej misji Chrystusa, z miłością wypełniała swoje powołanie jako służąca. Spraw przez jej wstawiennictwo, abyśmy byli wierni łasce Chrztu Świętego, służąc ochotnie Tobie i braciom. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.